Ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość oraz że cię nie zabiję aż do chwili, gdy postanowię inaczej. Nie wiem jak was, ale mnie w szkole uczono, że historie miłosne zwykły mieć trochę inny przebieg. Kara no Kyoukai to cykl początkowo siedmiu filmów, który z czasem rozrósł się o epilog, remix, produkcję Afterstory i jeszcze kilka pomniejszych ekranizacji. O czym jest ten ciąg pięknych i tajemniczych filmów? Gdyby zawrzeć opis w jednym zdaniu, powiedziałbym, że jest to historia miłosna pełna mroku, niewiadomych i niepokoju. Takie streszczenie, mimo iż teoretycznie poprawne, zupełnie nie oddaje tego, czym tak naprawdę jest Kara no Kyoukai. Przyczyn tego jest kilka. Pierwszą z nich, najbardziej banalną, jest zabieg wypuszczenia produkcji w kolejności niechronologicznej. Fabuła notorycznie skacze na osi czasu, naprzemiennie prezentując nam bohaterów, których relacja jednego razu jest bardzo zażyła, by następnym ukazać ich jako dwie niemal kompletnie obce sobie osoby. Taki zabieg zawsze ma jakiś wpływ na odbiór serii. Opowieść zwykle zyskuje wtedy coś z niepewności, zaskoczenia, trzyma widza w napięciu. Podobnie jest i w tym przypadku, lecz studio Ufotable na tym nie poprzestało. Każda z ekranizacji jest inna od poprzedniej. Zmiany dotyczą nie tylko czasu, miejsc i wydarzeń, ale często głównej obsady anime, a nawet gatunku. Wypadki w filmach są przedstawione nie tylko nie po kolei, ale potrafią się od siebie różnić diametralnie. Raz dostajemy tajemniczy wątek kryminalny z elementami fantasy, kolejnym historię fatalnie zakochanego młodzieńca, bliższą horrorowi niż romansowi, by następnie stać się świadkami wydarzeń pełnych nadprzyrodzonych mocy oraz akcji. Mimo iż każdy film posiada swój własny interesujący wątek, żadnego z nich nie można nazwać główną linią fabularną. Wydarzenia rozgrywające się na naszych oczach są dość proste, mógłbym nawet zaryzykować stwierdzenie, że są banalne. Są one bowiem pretekstem, aby pokazać i jeszcze lepiej poznać dwójkę głównych postaci. Ryogi Shiki, bohaterka Kara no Kyoukai, jest najbardziej fascynującym obliczem tego uniwersum. Jest to dziewczyna psychicznie okaleczona. Dziewczyna, która ukrywa swoje emocje pod grubą warstwą lodu w swoim sercu przypominającym kamień i obdarza cały świat zimnym spojrzeniem. Postać Shiki jest jednym z głównych aspektów, przez które filmy odniosły sukces. Poznając jej przeszłość i sytuację życiową, stopniowo odkrywamy, jak fascynującą jest osobą. Obserwując na przestrzeni filmów jej przeżycia, zmiany w zachowaniu, jesteśmy świadkami ewolucji jej charakteru oraz tego, jak lód okalający jej serce powoli pęka. Wszystko to odbywa się stopniowo, rozwój postaci jest wiarygodny i co najważniejsze, Nieoczywisty. Przemiana Szki jest fenomenalnie pokazana. Dziewczyną targają bowiem najróżniejsze negatywne emocje i wiele razy dopuszcza się czynów bezwzględnych i okrutnych. Ryogi to zagubiona dusza, która utraciła cel w życiu i która szuka dla siebie miejsca. Oglądając każdy z filmów, praktycznie zawsze byłem przekonany, że Szki w końcu ulegnie pokusie i runie w otchłań nienawiści i smutku. Jednak przed upadkiem za każdym razem ktoś ją chronił. Ktoś, kto nigdy w nią nie zwątpił. Ktoś, kto ją kocha. W tym miejscu chciałbym wam przedstawić głównego bohatera, Mikiję Kokto. Jeśli ktoś szukał definicji miłości, to stwierdzam, że zawiera się ona w postaci tego młodego mężczyzny. Mikiya jest kompletnym zaprzeczeniem opisu, którego przed chwilą użyłem, by scharakteryzować Szki. Jest spokojny, wrażliwy, zdecydowany i posiada cel w życiu, ale przede wszystkim jest zakochany. Co ważne, nie uświadczymy z jego strony wylewnego okazywania uczuć powszechnie spotykanego w pospolitych historiach miłosnych. Kokto jest kimś, kto jest przy Ryogi. Tylko tyle. Choć biorąc pod uwagę toksyczną osobowość bohaterki, powinienem rzec aż tyle. Mikiya jest kimś, w kim Szki ma oparcie. Jest dla niej ostoją, zrozumieniem, ostatnim bastionem chroniącym ją przed utratą człowieczeństwa. Pomimo że Mikiya ma usposobienie pacyfisty i walka nie jest jego domeną, jest on niesamowicie odważną postacią. Przez jego spokojny charakter ciężko początkowo dostrzec tę wręcz szaleńczą odwagę, ale to właśnie Mikiya jest osobą, przy której Szki, jak i sam widz, może złapać wytchnienie. Wytchnienie od wszechobecnego zagrożenia i mroku, które dobrze się czują w tej produkcji. A za ich komfortowe usytuowanie odpowiada forma, w jakiej stworzono to anime. Przepiękna, szczegółowa grafika, nieśpieszne rozgrywanie wydarzeń i staranny dobór ścieżki dźwiękowej robią swoje. Anime jest wysycone do granic możliwości mroczną atmosferą, można wręcz rzec, że zachwyca widza swoją grozą. Nie jest to jednak tak powierzchowny mrok, który spotykamy w horrorach klasy B, czy nie daj Bóg, warstwa czerwonej farby. Scen brutalnych i krwawych nie brakuje, lecz nie jest to bezmyślne kino gore. Każda scena jest przemyślana. Ufotable bawi się nami, uwodzi, hipnotyzuje. Ciemność nocy, chłód wyludnionych zaułków i pozbawiona formy obecność nieuchwytnego zagrożenia ciągle budzą w odbiorcy poczucie niepokoju. Wszystko to sprawia, że widz pozwala omamić się produkcji. Nieważne jak trywialna bywa sama fabuła, każdy film skutecznie absorbuje naszą uwagę i daje nam okazję, by podziwiać to, co najważniejsze. Postacie i ich interakcje. Poza samym zaprezentowaniem Szki i Mikii, największą zaletą filmu jest przedstawienie pogłębiającej się pomiędzy nimi relacji. Następuje to w różnych okolicznościach, czy to podczas sprawy wyjaśnienia brutalnych tajemniczych zabójstw, czy zwykłych odwiedzin w szpitalu. Jednakże najlepsze, najbardziej doniosłe są zwykłe, codzienne sceny. Sceny, w których króluje rozmowa.
Dialogi są tutaj świetnie poprowadzone. Nie są one tak banalne jak w licznych sezonówkach, gdzie twórcy boją się, że widz czegoś nie zrozumie. Rozmowy są prowadzone w sposób wysoce nieoczywisty. Niewinna wymiana zdań często zawiera drugie dno, pokazując, że między bohaterami istnieje nić porozumienia. A udane konwersacje nie ograniczają się wyłącznie do głównej dwójki. Aktorzy drugoplanowi są nie gorzej przedstawieni. Większość z nich jest równie niejednoznaczna jak Szki. Antagoniści rzadko są osobami złymi do szpiku kości. Znacznie częściej są to bardzo złożone figury, które mają konkretny cel i których celem nigdy nie było skrzyżowanie ścieżek z bohaterami. Podobnie zresztą jest z osobami stojącymi teoretycznie po naszej stronie barykady. Nie są one naszymi przyjaciółmi, po prostu podążają w tym samym kierunku co my i większości z nich aż do samego końca nie udaje się zdobyć naszego zaufania. Cała ta spirala mroku, przemocy i niewiadomych tworzy wysoce oryginalną i angażującą historię miłosną. Choć należy nadmienić, że żaden z filmów romansem nie jest. Kryminał, akcja, horror, thriller. Do każdej ekranizacji należy podchodzić z nastawieniem, że uraczy nas jednym z wymienionych gatunków. Dopiero gdy oglądałem ostatni film, gdy spojrzałem na całość z góry, mogłem powiedzieć: tak, to był naprawdę dobry romans. Czy to oznacza, że jest to ostateczne dzieło, święty Graal i zaginiony skarb wszystkich amatorów historii miłosnych? Na takie stwierdzenie się nie odważę. Kara no Kyoukai to bezprecedensowa opowieść. Opowieść, która wymaga uwagi, cierpliwości i zrozumienia. Jeśli uważasz się za konesera mrocznych klimatów lub lubisz poważniejsze historie miłosne, sięgnij po przygody Szki i Mikii. Gwarantuję ci, doświadczysz czegoś nietuzinkowego.